Hello guys, welcome back to Live Yours Podcast. Witam w kolejnym odcinku. Guys, nasze mamy miały rację. It really is that damn phone. Sytuacja, która wydarzyła się w tym tygodniu, zmotywowała mnie do nagrania dzisiaj tego odcinka, ponieważ w tym tygodniu miałam taki impuls, że usunęłam social media na trzy dni i pojechałam nad morze. Wyjechałam, usunęłam wszystkie aplikacje z mojego telefonu razem z Messengerem. I jedyny kontakt, jaki ze mną był, to był kontakt telefoniczny, ale no nie martwiłam się o to, no bo wszystkie moje bliskie osoby mają mój numer telefonu, ale bardzo miło było zrobić sobie taką przerwę. I dzisiaj podzielę się z wami moimi takimi, uważam, że mega, nie wiem czy mocnymi przemyśleniami, może one nie są mocne, może wy też o tym myślicie, tylko ja nie wiem, czemu nikt jeszcze o tym nie mówi, albo ja przynajmniej o tym nie słyszałam, nie wiem, ale ja też zdaję sobie sprawę, że mój mózg wytwarza trzy tysiące po prostu myśli na minutę, więc <laughs> ja, ja kminię, ja dużo kminię. Dlatego też mam podcast, żeby właśnie się z wami dzielić tymi przekminami. Ale ten wyjazd naprawdę skonfrontował mnie z takim, moim zdaniem, pogłębiającym się problemem społecznym, który jest, no nie wiem, no to jest akurat chyba jeden z większych w ogóle minusów social mediów w dzisiejszych czasach. I już wiecie, naprawdę pomijam fakt, że naprawdę izolujemy się od siebie i żyjemy w takiej fikcyjnej bańce. Fiksujemy się na mało istotnych rzeczach i dramach, relacjach. Już też nawet pomijając fakt tego, że ludzie się porównują do innych strasznie. Już naprawdę to jest... W, w odcinku Strach przed byciem nieciekawym też opowiadałam o tym, jak okropne jest porównywanie się do innych i ciągłe poczucie takiej niewystarczalności, ponieważ to jest coś, to, to jest coś takiego, do, do czego chcemy dążyć, żeby być tym wystarczającym, ale nie ma czegoś takiego jak bycie wystarczającym, więc to jest nieskończona bitwa ze sobą w taką, w takiej fikcyjnej skali, no nie? Więc już też pomijając fakt, że po prostu to też jest ogromny problem społeczny, to, że naprawdę młodzi ludzie się bardzo porównują do ludzi, którzy, których widzą w internecie. I też ważne jest budowanie tej świadomości, że internet to internet i nie znamy ludzi, którzy działają w internecie. Jest naprawdę bardzo, bardzo mało autentycznych twórców internetowych i naprawdę nie ma do czego się porównywać, uwierzcie, bo no po prostu to jest fikcja, to wszystko to jest fikcja. Myślę, że mam w sobie strasznie dużo, dużo rage'u, yy, jeśli o to chodzi, bo ja też mam młodszą siostrę. I ja, ja naprawdę, jak ja o tym myślę i ja wiem, przez co przeszłyśmy my jako młode dziewczyny, denerwuje mnie to, że to tak działa i tylko my możemy sobie pomagać, decydując, na co przeznaczamy swój czas i, i ile tego czasu spędzamy w social mediach. Ale przechodząc dalej, przechodząc do sedna, że tak powiem, dzisiejszego odcinka, wyjechałam nad morze. I pierwsze w ogóle takie spostrzeżenie, jakie poczułam po paru godzinach funkcjonowania bez telefonu, to, że moja głowa Wytwarza troszkę mniej myśli, miałam wrażenie, że mimo wszystko byłam trochę spokojniejsza, ale moja głowa wytwarzała moje myśli. I teraz <laughs> nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, ale słuchajcie, poczułam się bardziej sobą. Jakby tworzy- moja głowa tworzyła moje myśli, analizując aktualne sytuacje, te in real life, a nie, że na przykład analizowałam w głowie jakiś tekst, który przeczytałam na TikToku, czy, czy coś, co po prostu mignęło mi w social mediach. I słuchajcie, zaczęłam kminić właśnie. I do mnie to doszło na tym wyjeździe. Jestem przerażona. To ten brak autentyczności. Nie macie wrażenia, że ludzie teraz bardzo myślą podobnie? Że większość ludzi będzie myśleć tak samo na jakiś temat? Nie macie takiego wrażenia? Bo ja mam takie wrażenie. Realnie przeraża mnie to, jak rzadko spotykam osoby, które myślą w swój sposób. Ja na przykład mega się cieszę, że mam przyjaciół, którzy nie są w tej przestrzeni internetowej, że ja jestem tą osobą w grupie znajomych, która jest w przestrzeni internetowej jako twórca, ale no moja przyjaciółka no nie jest, ani jakoś nie konsumuje tych treści. W ogóle she doesn't give a fuck. W ogóle w tym nie siedzi i szczerze, chyba też dlatego tak, tak się przyjaźnimy, bo ona bardzo często mnie sprowadza w ogóle na ziemię. Ale to jest taka rzadkość, żeby ludzie serio wytwarzali takie swoje myśli, mieli swoje spostrzeżenia, swoje przemyślenia, swoje zasady w życiu i jakoś tak, wiecie, być sobą po prostu. Na przykład właśnie moja przyjaciółka jest przykładem takiej osoby, że jest po prostu, to jest ona w stu procentach i tam nie ma, że tak powiem, ingerencji TikToka w jej sposób myślenia. Jakby ja to widzę, to widać po ludziach po prostu. To jest tak straszne, jak telefon wpłynął na, na realnie każdą sferę mojego życia. Telefon realnie wpłynął na moją higienę nocną, higienę poranną, na moje relacje, na, na moje życie intymne. I nie wiem, czemu ludzie o tym nie mówią. Bardzo często ta intymność jest teraz taka... No ta intymność jest po prostu bardzo rzadkim zjawiskiem. Taka, wiecie, pure intymność, bez, bez poczucia jakiegoś większego wstydu. W takim sensie, ja na przykład jako kobieta, powiem wam szczerze, że czasem mam takie, takie myśli głupie i wiem, że to jest głupie, ale powiem o tym. Nie słyszałam o tym nigdy, żeby ktoś się tym dzielił. Ale no ja mam takie sytuacje, że w intymnych sytuacjach czasem sobie myślę, kurczę, ciekawe, czy to, jak wyglądam, jest wystarczające dla tej osoby w takim sensie strachu przed tym, że to nie będzie to, czego ta osoba się spodziewała, bo dobrze wiemy, ile jest tej nagości w social mediach i my się porównujemy do innych ludzi. That sucks, that sucks i powinniśmy o tym mówić, powinniśmy więcej o tym mówić.
Mm, bo ten telefon zabrał nam trochę tą intymność, uważam, która jest mega ważna. Osobiście uważam się za osobę nieuzależnioną od telefonu. Wiem, że działam w social mediach, ale nie jestem uzależniona od telefonu. Sama to sobie udowodniłam nawet na tym wyjeździe, że jak usunęłam te social media, to ja nie miałam takiej ciągoty, żeby zobaczyć, co, co się dzieje. W ogóle szczerze mnie to nie interesuje <laughs> za bardzo. To jest w ogóle też dosyć zabawne, bo to e, wiadomo, może w mojej grupie znajomych, którzy na przykład nie działają w social mediach, no to rzeczywiście ja będę miała jakąś większą wiedzę o tym, co się dzieje w social mediach, ale ogólnie ja jestem osobą, która naprawdę tak nie ogarnia. I zawsze jak rozmawiam z ludźmi, którzy serio są w tym, na przykład moja do- dobra koleżanka też jest taką osobą, która wie dużo. Wie dużo, zna influencerów, yy, nazwiska, wiecie, dramy, sytuacje, związki, relacje, jakby ja, ja nie wiem, ja, ja totalnie mnie to nigdy nie interesowało, szczerze mówiąc, nie mam w ogóle na to przestrzeni w mojej głowie, bo ja na tyle przekminiam jakieś swoje rzeczy, że gdybym jeszcze miała przekminiać czyjeś, to już bym chyba ocipiała osobiście, więc ja po prostu nawet nie mam pamięci do jakoś bardzo do, do tej przestrzeni internetowej, więc ja też aż tak tego nie przeżywam i ja po prostu nigdy nie miałam w swojej głowie takiego, takiej potrzeby, żeby to przeżywać, ale przede wszystkim ja mam wewnętrzny strach bardzo duży przed taki, takim konsumowaniem dużej ilości treści, bo boję się po prostu, że mi to namiesza w głowie. A ja jestem na to podatna, bardzo. Bardzo jestem na to podatna. Jestem młodym człowiekiem. Myślę, że każdy z nas jest podatny, więc trzeba zdawać sobie z tego sprawę. Ja naprawdę przez to nie jestem w stanie się uzależnić, bo ja mam strach wewnętrzny, że jakby jak za dużo będę czytać, słyszeć, to mnie się coś, nie wiem, poprzestawia. To jest realnie mój stres. Widzę, że często jestem w stanie powielać jakieś zdanie, które usłyszałam na TikToku. Na pewno wiecie, o co mi chodzi. Na pewno też trafiliście na edit kogoś, kto wydaje się, że mówi mądrze, ale realnie nawet nie wiem, kto to był, ale mówił mądrze i to brzmi bardzo przekonująco i później, później szerzymy też jakby takie myśli, nie zastanawiając się realnie, co naprawdę o tym myślimy. Jakby po prostu to tak działa i trzeba być bardzo konsekwentnym z tym, co się ogląda, bo jestem pewna, że bardzo mała część kontentu, który konsumujecie, serio dobrze na was wpływa. No i teraz na przykład ktoś może powiedzieć, ale ty też działasz w social mediach. No tak, działam. I ja bardzo lubię social media, żeby nie było. Ja po prostu uważam, że sukcesem jest umieć korzystać z social mediów, bo to od was zależy tak naprawdę, jakie treści konsumujecie. Ode mnie zależy, jakie ja treści tworzę i biorę za to odpowiedzialność, no bo wrzucam coś do internetu. Właśnie też denerwuje mnie czasem to, jak bardzo lekkomyślne to się stało i jak bardzo wszystko już po prostu wrzucamy, bo przeraża mnie to, jak bardzo łatwo nam jest operować w świecie cyfrowym i jak bardzo się do niego przyzwyczajamy i jak łatwiej nam jest żyć w tym świecie cyfrowym.
A w tym rzeczywistym już jest nam trudniej, troszeczkę nudniej, bo jednak to nie daje nam tyle dopaminy, nie daje nam tyle możliwości. Jest to przerażające moim zdaniem. Tak serio przerażające. Też właśnie wracając do tego, że też tworzę w internecie, no to mimo wszystko liczę na to, że teraz słuchając mnie spowoduje, że będziesz chciała lub chciał pomyśleć teraz o tym, co przesłuchałeś, przesłuchałaś, wyciągnąć jakieś wnioski z tego i jakby wyłączyć ten telefon teraz już. Przesłuchałaś ten odcinek i teraz czas skupić się na innych rzeczach w świecie rzeczywistym. Więc po prostu uważam, że social media są cudowne. Po prostu trzeba być świadomym tego, co się robi w nich i, i sobie to balansować. Po prostu naprawdę powiem wam ten tydzień. <clears throat> Ogólnie dobrze, że już się skończył styczeń, bo tak na marginesie ten miesiąc przetyrał mnie. Strasznie mnie przetyrał. Mam nadzieję, że u was było lepiej. Mnie przetyrał i finansowo, i psychicznie. Miałam tyle niefajnych sytuacji, e, w ogóle nieplanowanych sytuacji. By the way, nagrywam ten odcinek podcastowy na telefonie. Pewnie widać różnicę w jakości nagrania, ale tak, moja kamera, moja kamera aktualnie zrobiła sobie mały, małą przerwę. Muszę ją oddać na serwis i to jest kolejna sytuacja, której się w ogóle nie spodziewałam i tym miłym akcentem właśnie zakończyłam styczeń. A co jeszcze lepsze, zgubiłam telefon w Bolcie. Pan z Bolta, pan Abdul, yy, nie chciał mi oddać tego telefonu. Ostatecznie mi go przywiózł za sto złotych, chciał sto pięćdziesiąt, zapłaciłam mu sto. Także ogólnie naprawdę powiem wam, ten <laughs> miesiąc to była jakaś mega gruba przesada. W ogóle też kolejne przemyślenie. Denerwuje mnie to, jak bardzo jestem dostępna dla ludzi, tak jakby w cyfrowym świecie. Ja nie mówię o obserwatorach, o ludziach, którzy są ze mną, tylko mówię o właśnie takich znajomych raczej, że właśnie denerwuje mnie to, jak bardzo jestem dostępna dla ludzi, tak jakby w cyfrowym świecie, a w ogóle się to nie przekłada na, na świat rzeczywisty. Miałam sporo takich sytuacji, że na przykład pisałam z jakimś chłopakiem i, i po prostu z nim pisałam. No realnie jakbym miała piętnaście lat i miała gadu-gadu, no what the fuck. <laughs> Dlatego też to jest jakieś takie moje postanowienie na ten rok, po prostu robić swoje i łączyć się z, z ludźmi po prostu, którzy są ze mną w tej całej przygodzie w social mediach, ale nie być aż tak otwarta na takie znajomości internetowe, że tak powiem, bo po prostu mnie realnie to wykańcza, jak mam z kimś kontakt tylko internetowo, bo po prostu nie widzę żadnego sensu w tym. Jest to po prostu dla mnie dziwne. I went with the flow again. Przypominam, jak praktycznie co odcinek, że mamy jedno życie and live yours to the fullest. Na swój sposób oczywiście. Na swój sposób. Po prostu Nauczmy się żyć poza tym wszystkim i, i doceniajmy to. Budujmy sobie, szukajmy tej dopaminy w świecie rzeczywistym po prostu. I właśnie zastanówcie się nad tym, co powiedziałam, że, że przerażające jest to, jak bardzo teraz jest mało autentyczności w świecie rzeczywistym. Ja nadal w ogóle powiem wam, że czuję się średnio po tej chorobie i teraz mnie tak boli głowa. Mam nadzieję, że tego po mnie nie widać, ale mam wrażenie, że trochę wyglądam, jakbym była trochę przymulona. W każdym <laughs> razie wszystko jest okej poza tym. I mam nadzieję, że u ciebie też jest wszystko w porządku. I mega ci dziękuję za, za to, że tutaj jesteś. I jeżeli słuchasz mnie teraz na YouTubie, to, to oczywiście like, subscribe. Czekam na wasze komentarze. Jestem mega, mega ciekawa waszych, waszego feedbacku, bo to jest taki... Nie wiem, może ten odcinek nie jest taki mocny, jak mi się wydaje, nie wiem, ale mam wrażenie, że się tak z każdym odcinkiem coraz bardziej też otwieram i, i, i rozmawiam z wami tak już bez takiej cenzury. Więc tak, jestem mega ciekawa waszego feedbacku. Jeżeli słuchasz mnie teraz na Spotify'u, to e, będę bardzo wdzięczna za obserwację i włączcie sobie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z każdym odcinkiem, który pojawia się w poniedziałki o siódmej rano, także każdy tydzień zaczynamy razem i oczywiście z dobrą energią, bo at the end of the day chodzi o to, żeby żyło nam się lepiej, więc kocham was. Kocham was, dziękuję wam i live yours, guys. Ciao!